Polska, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Od kilku tygodni nasz kraj, jak i całą Europę zalewa fala upałów. Jest wtorek. Wstajesz rano jak zawsze do pracy. Budzik dzwonił już trzy razy. W końcu udało się. Otwierasz oczy. W mieszkaniu panuje półmrok. Idziesz do włącznika światła, żeby je włączyć. Nic z tego. Nie ma prądu. Trudno, myślisz sobie. Pewnie jakaś awaria. Idziesz do lodówki. Robisz sobie kanapkę. Włączasz ekspres do kawy. No tak, nie ma prądu. Idziesz do łazienki, na poranną toaletę. Z kranu nie leci woda. Spuszczasz wodę w toalecie. Zbiornik był jeszcze pełen. Bez kawy i kąpieli wychodzisz z bloku. Winda nie działa. Musisz zejść z siódmego piętra. Trwa to chwilę. W międzyczasie dzwonisz do kolegi z pracy zapytać, czy u niego też nie ma prądu. Brak zasięgu. Smartfon nie działa. Brak internetu. No nic, chowasz smartfon. Baterii i tak już nie zostało na długo. Wychodzisz na ulicę, na przystanek. Tłum ludzi czeka na tramwaj. Nic nie jeździ. Podobno podstawią autobusy zastępcze. Brzmi niewiarygodnie, jak scenariusz filmu science fiction. Niestety, to nie jest science fiction. Blackout trwa już kilka godzin. Telefon i komputer rozładowały się. Nie masz radia na baterię, więc nie wiesz, co się dzieje. Zresztą nikt tego nie wie. W kranach nie ma wody, a sklepy zamknięte. Zresztą i tak nie masz jak zapłacić. Bankomaty i karty nie działają. Wystarczyło tylko kilka godzin, a już nie możesz skorzystać z większości zdobyczy cywilizacji. Najpierw blackout zauważymy na ulicach. Tramwaje i metro i sygnalizatory zatrzymują ruch. Na szczęście warszawskie metro ma system awaryjny, który pozwala doprowadzić każdy wagon do stacji. Ludzie wydostaną się więc z pułapki. Gorzej będzie z tymi, którzy utkną w windach, których w miastach są tysiące. Ekip konserwatorów nie ma wielu, a zamknięci w windach i tak nie będą mogli zadzwonić po pomoc. Komórki rozładują się, a sieci komórkowe też przestaną działać. Stacje przekaźnikowe też są przecież na prąd. Bardzo szybko więc zapanuje informacyjny chaos. Nikt nie będzie wiedział, co się dzieje i co ma robić, a to dopiero początek. Krany wyschną niemalże natychmiast. Pompy są bardzo energochłonne. Ścieki też po kilku godzinach staną się problemem. Bez pomp w niektórych miastach zaczną zalewać ulice. A co ze szpitalami? Są pełne chorych. Trwają tam operacje, a karetki zwożą nowych ludzi, którzy ulegli wypadkom przez brak sygnalizacji świetlnej i chaos na ulicach. Szpitale mają agregaty prądotwórcze i zapas paliwa.
Jednak nie są one zbyt duże, zazwyczaj zapewniają kilkugodzinną pracę w trybie awaryjnym, ale co z tego, skoro personel i tak nie mógł dojechać, nie ma lekarzy i pielęgniarek, a ci, którzy zdołali dojechać albo byli na dyżurze, nie dają sobie rady z ilością rannych. Za kilka godzin trzeba będzie uzupełnić paliwo w agregatach, ale tu ponownie pojawia się problem. Bez prądu nie działają dystrybutory, a cysterna nie dojedzie, ulice są zablokowane. Po kilku godzinach blackoutu nie da się już zrobić żadnej operacji. Nie działają też sklepy, terminale płatnicze i bankomaty. Ludzi przygotowanych na taki scenariusz nie ma wśród nas zbyt wielu, więc szybko dojdzie do grabieży. Pozbawieni wody i żywności ludzie będą próbowali zdobyć je za wszelką cenę. W takim scenariuszu noc będzie najgorsza. W ciemnościach szabrowników trudno będzie powstrzymać. Rano obudzimy się już w zupełnie innej rzeczywistości. Firmy i zakłady pracy nie będą funkcjonowały. Nikt nie pojedzie do pracy, nikt nic nie wie, nie ma wody. Kończy się jedzenie. Przecież wszystko jest w sklepach i nikt nie ma w domu zapasów. W czasie blackoutu to właśnie dostęp do wody, jedzenia i informacji będzie największym problemem. W takiej sytuacji najrozsądniej wydaje się opuścić miasto i uciec na wieś, gdzie ludzie produkują jedzenie, a wodę można czerpać z rzek. Ale brak sygnalizacji sparaliżował miasto. Samochody stojące w godzinnych korkach zużyły paliwo, a zatankować nie ma jak. Do dystrybutorów, jak już wspomnieliśmy, też potrzeba prądu. Porzucone auta blokują ulice, nie ma szans na ucieczkę. Nasza dotychczasowa historia brzmi jak scenariusz niezłego filmu katastroficznego. Ale czy na pewno? Jeśli czterdziestostopniowe upały się utrzymają, to nasza sieć energetyczna może tego nie wytrzymać. Elektrownie węglowe muszą być chłodzone wodą. Kiedy woda w jeziorach i rzekach zbytnio się nagrzeje, nie można jej używać. To z kolei wymusza ograniczenie mocy produkcyjnych, a w lecie, kiedy wszędzie chłodzą klimatyzatory, notuje się zazwyczaj rekordowe zapotrzebowanie na prąd. Sieć w Polsce już teraz jest przeciążona. Przewody rozgrzewają się, zaczynają stawiać większy opór i przepływa nimi mniej prądu. Do tego niebezpiecznie się wydłużają i może dojść do ich zerwania. Gdy blackout dotknie kilku wsi czy małego miasta, spokojnie zorganizujemy pomoc, ale gdy wydarzy się na wielkim terenie, obejmie pół kraju albo nawet cały kraj, albo pół kontynentu, wtedy nie byłbym taki pewien, czy nasza cywilizacja podźwignęłaby się z takiej klęski. Czy pierwotne instynkty przetrwania nie dałyby o sobie znać? W kilka chwil wszystkie zdobycze naukowe, cała nasza technologia byłyby bezużyteczne. Czy nasze wartości, szacunek do drugiego człowieka, prawo i zasady naszego świata przetrwałyby taką próbę? Czy będzie to koniec naszej cywilizacji? W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pozostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie minął Cię kolejny odcinek. Cześć!